O nie! Moja kamera! Moja kamera! O nie! Kamerę straciłem! Wesołego aleluja! Ksiądz na jajach się dziś buja. Witam was serdecznie, kochani, w odcinku eventowym, w którym wysadzimy sobie aż 100 jajców z Biedroneczki. Tak jak właśnie dobrze usłyszeliście, jajca z Biedronki. Ale zanim do tego dojdziemy, tradycją jest malowanie jajek, więc w dzisiejszym odcinku pomalujemy jajeczka, zrobimy jajeczka w czekoladzie oraz wysadzimy te jajeczka, zrobimy gigantyczną jajecznicę. No, oczywiście jak ktoś nie lubi surowego jajka, to będzie jajeczko też na twardo. Więc kochani, z okazji tego, że mamy święta Bożego Narodzenia, chyba to już dawno temu było, święta Wielkanocy! Pogoda dość nie sprzyja, jestem trochę zwariowany, bo napisaliście mi ostatnio, że lubicie takiego machonego zwariowanego, naćpanego, nachlanego i w ogóle. To ja wam będę więcej mówił, więc kochani, zapraszam was do oglądania. A więc kochani, zaczynamy. Na pierwszy ogień lecą jajeczka do wody i postaramy się ugotować jaja na twardo. Mam tutaj przygotowane już dwa wulkany. Stawiamy nasz garnek i wrzucamy dwa jajeczka do garnka. Ustawiamy sobie odpowiednio kamersona i zobaczmy, czy da radę ugotować nasze jajoszka na twardo. Co dwa wulkany to nie jeden, prawda? Woda zaczyna zmieniać kolor na biały i zaczyna powoli dymieć. Ja tu widzę, zaczynają się te pieńki palić powoli. Zwróćcie uwagę na pieńki, jak się ładnie wypalają. Woda się gotuje, mamy to! O, jak wody! Woda się! Normalnie woda się prze! Nie matko bosko, matko bosko! Chyba nawet tam prawie bym powiedział, że prawie wulkan wybuchł. Coś go rozerwało. Posłuchajcie, jak woda gotuje się. Patrzcie, jak się pięknie woda gotuje. Patrzcie. Patrzcie, jak się woda gotuje z naszymi jajeczkami. Nawet nie będę tego dotykał, bo to jest naprawdę dość wysoka temperatura. Nawet bym powiedział, że to jajko zaczyna pękać.
No właśnie pęka.
To trzeba je przekręcić. O, i będziemy mieli już jajoszka na twardo. Na twardo. Na razie niech te jajoszka sobie siedzą. Tutaj widzę kratki powypalane. A my, kochani, w międzyczasie pomalujemy sobie jajeczka na świąteczne kolorki. Zapraszam do oglądania. Na ciąg dalszy oczywiście. Ale wpadłem na ten pomysł. Sprawdźmy, czy chociaż jedno z tych jajek się ugotowało. Weźmy to popękane bardziej. Uch. Uch.
Nie da się wziąć.
Nie, nie chodzi, że się nie da wziąć, tylko opary palonego drzewa po oczach biją. Uch. Uch, tak jak palone liście. Dobra, czekaj. No i teraz wielka tajemnica wiary, to niech sobie trochę poleży, bo ludzie mogą stwierdzić, machony, jajko we wrzątku dłuższy czas jak poleży, to się ugotuje. A my chcemy sprawdzić, co się stanie, jak się stanie. Uuu, tak to wygląda, patrzcie. Uuu, tylko zewnętrzna skorupka się ugotowała, ścięła, bym powiedział, a reszta jajka no niestety. No to co, to niech sobie siedzi, a my bierzemy się za malowanie. Weźmiemy sobie taką oto szczupłeczkę. Weźmiemy sobie taką szczupłeczkę. Wyłożymy sobie te jajeczka. Oho. W taki oto piękny sposób. Nawet Martynka mnie dzisiaj ugościła. Bo powiedziała, wujek, ja ci pomogę. Pomaluję ci jajka. Dobra, wiem, że to brzmi dwuznacznie. Zboczeńce małe. Tu jest reszta tych jajków. No i teraz weźmiemy sobie od takiego dymka. Pomalujemy sobie na pomarańczowo. Szukam tylko zapalniczki, gdzie mam zapalniczkę. W tamtą stronę leci wiatr, więc odpalamy dymka. Bierzemy dymka. No i bierzemy się za malowanie jajek. Niech się najpierw rozkokosi dymek. No i malujemy sobie jajeczka. Martyna, dawaj kolejne jaja! Dawaj jaja! Otwieraj pudełka! O, dawaj szybko, kładź tutaj, otwieraj! Szybko! Dawaj kolejne! Szybkie malowanie jajek z machonym, dawaj! Dawaj kolejne! Dawaj! Dawaj! Szybko! Szybko! Otwieraj! Szybko! Dawaj kolejne! Będziemy mieli kolorowe jajca. O, nie do końca pomalowane. Dobra, koniec. Koniec. Starczy rundy pierwszej. Przygotujemy się teraz lepiej do rundy drugiej. Oto jak wyglądają nasze jajeczka. Jak w prosty, szybki sposób pomalować jajka. A żeby wasze dzieci nie jadły tych jajek, to są pomalowane dymem. Zdrowo, ekonomicznie i pięknie. Patrzcie. Jakie piękne jajaszka. Jakie piękne jajaszka. Tutaj patrzcie. Jakie jajuszka. No cud, miód i orzeszki po prostu. Ale żeby nie było.
Jeszcze z drugiej strony.
Martynka, wyciągaj kolejne jajka. Mamy jeszcze fioletowy dym. Nasze jajka będą kolorowe po prostu. Żeby to było, żeby życie miało smaczek raz i chłopaczek, nie? Pozdro dla kumatych, co znają te przysłowie.
Daran, tan, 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 daran, dan, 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 dan. Taram! Big Heart with eggs. Dobra, żeby nie przeciągać, bo pewnie już zanudzam was. Jest co? O, te damy tutaj na boczek. Wyciągniemy teraz sznycę. Niech mi...
Zobacz, zobacz, jeszcze ten.
Dobra, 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 Martynka. Te przemalujemy, poczekaj. Nabarwimy troszeczkę te.
Jak szybko przemalować te jajka.
O, stary. Ja już widzę, co z tym się dzieje.
Ale jaki ładny efekt.
Machony, ty czubie genetyczny. Dobra. Ale przydusiło. Ale powiem wam, efekt wyszedł naprawdę epicki. Zobaczcie sobie najpierw te małe lambadziary. Jak wyglądają. Ostatnie tchnienie. No, te tak średnio bym powiedział. No ale zobaczcie te. Zobaczcie te, jak wyglądają. Widzicie? Jakie ładne, błyszczące jajeczka.
No jak czarne wyglądają.
Naprawdę efekcik wyszedł znakomity. I później to wszystko podniesiemy i zobaczymy, jak to wygląda. A ja sobie z tym pomarańczowym to wszystko połączę, żeby zrobić takie ładne zdjęcie na miniaturę. Ale musicie przyznać, że efekcik wyszedł zacny i tylko tak wyglądają z tyłu, patrzcie. O tak, to fajnie wygląda, naprawdę. Jajeczka epicko wyglądają. Tak, takie kamyczki świecące, nie?
No.
Sprawdźmy nasze jajko po 10 minutach siedzenia w gorącej wodzie. Tak wygląda nasze serce z jajoszków, a tu jest jajocha. A i... O, na razie prezentuje się dobrze. Nie, trochę lepiej wygląda. Bo bym powiedział, że to wyszło jajko na miękko. Dosłownie jajko już na miękko. Lepiej na pewno wygląda od tamtego.
No teraz tak.
Dobra, więc teraz weźmiemy się, kochani, za przyrządzenie jajek w czekoladzie. Tak, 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 dobrze słyszeliście. Zrobimy jajka w czekoladzie.
Żeby przyrządzić jajeczko w czekoladzie, potrzebujemy jajka oraz czekolady. Do tego przyda nam się taki wielkanocny króliczek. Pobieraj, Martyna, go za skórki i wrzucamy go tutaj do naszego kociołka. Wrzucaj. Jednego całego wrzucimy, a resztę po prostu... Ty, czekaj.
Chcę spróbować.
Dobry, jak biedronkowy. Za psie grosze. Rozbijamy czekoladę. Jednego w całości dam, o tak. Niech se siedzi, o nie?
Mhm.
Będzie se stał.
No dobra.
Krusz go i wrzucaj. Nie wyżeraj czekolady, dziecko.
Nie, jak na... <laughs> Nie, chodzi mi, że jak na biedronkowe to rzeczywiście dobre.
No, jak na biedronkę.
Bo zawsze były takie debilne, takie niedobre. <laughs>
Dobry. No, jak jest good. Dobry, dobry. Dobra. A ten będzie stał jak żołnierz. Kappo di kappo. Dobra. On sobie stoi. No i teraz co musimy zrobić? No jak wiecie, doskonale musimy rozpalić nasz wulkanik. Bo jakby to było inaczej, jakby machony jakimiś innymi sposobami, jakimiś ogniskami, jakimiś palnikami. Machony tylko wszystko za pomocą pirotechniki. A więc widzimy się po krótkim, małym cięciu. Mietek to się kameruje. Oczywiście nie pamiętajcie, dzieci, nie próbujcie mnie naśladować. I wulkan zgasł. Widzicie? Nie powinniśmy drugi raz odpalać pirotechniki, ale tu możecie zobaczyć, że po prostu ląciszek zgasł. Więc da się jeszcze uratować i niech się gotuje. Zobaczymy, co to będzie. Czy to będzie machony kit? Czy kit? Hit? Hit? Jakoś tak. Dobra. A ja w tym czasie oddalam się na bezpieczną odległość, bo jak wiecie doskonale, wulkany lubią wybuchać. Na razie czekolada się gotuje, bo widzę dym. Ciekawe, czy się zapali, czy się roztopi, nie? Się coraz lepiej dymi. Nasz mały zajączek! Przewraca się. Leci. Leci. Piknął. Czekolada się pali. No! This is burn! A to czekolada!
Ole flamethrower poszedł! No i takim oto sposobem Gesslerowa ze mnie nie będzie. Patrzcie tutaj, jakie te opiły metalu. Jak się poroztapiało. A nasza czekolada się pali i nic jej nie będzie, bo jak możecie zobaczyć,
Wypaliło garnek.
dziurę wypaliło na wylot.
Tak.
Ale jaki flamethrower poszedł! No niestety nie zawsze będzie hit. Czasami wyjdzie kit. Może troszeczkę przesadziliśmy z temperaturą i spaliło nam garnek i czekoladę.
I króliczka.
I te wszystkie piękne króliczki, które teraz po prostu płoną. Jakby ktoś nie miał czym w piecu palić, możecie palić takimi króliczkami.
Czekoladowa.
Tak, czekoladowymi. Oczywiście ten wulkan też jakoś tak dziwnie zareagował. Martyna, przynieś dużą butlę. Zagasimy pożar. Zobaczymy, co to z tego będzie. Kurde, blaszka. Przekręcaj dziurką i zalewaj. Gaś pożar! Gaś pożara! No to chyba jest dość gorące.
No chyba na pewno.
Widzę, jak tylko czyszczy. Dum, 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 dum.
Zapachniało mi taką spaloną czekoladą.
No, wylewa się.
Dobra, starczy.
Czy ja wiem, czy starczy? Dobra. To nasz wielkanocny króliczek. Pokaż twarz. Łeb oderwa. Martynka, chcesz? Chciałaś czekolady? Masz.
Nie, nie.
Możesz zjeść sobie.
Wezmę patyczek.
O, patrz, tu jeszcze kawałek jest. Ty, to wygląda jak... Nie powiem co. Pokaż. O Jezu, ale to... A co to za kulki są? Ty widzisz? Te kulki? Patrzcie, co to za kulki?
Może...
Ty widzisz?
Mhm.
Co to są za kulki? No zobacz.
Nie wiem.
Przecież tu nic oprócz tej czekolady nie było. Pusty garnek był, sami widzieliście, ty.
Może ten, może od wulkanu coś.
Zobacz. No jak? Zobacz, kulki normalne są. Co to jest? Zobacz.
Odkryliśmy tam.
Ty, czyżby w zajączkach z Biedronki były jajeczka? Takie małe jajeczka? Może ten zajączek miał młode jajeczko. On miał znieść te jajeczka. Dobra, miesza z tym. Nie będziemy dochodzić tego. Zobaczcie dziurkę.
No może to w czekoladzie.
<laughs> Zobacz, jaką dziurę wypalił. To 2 złote takie dziury. No 2 złote. <laughs> Nie wypaliły takie dziury jak tu jeden. I mieliśmy garnek do pirotechniki. No to teraz będzie Boży Donek na nowy garnek. No i tak to wygląda.
Zapaliło setkę.
Więc my teraz zbieramy te jajeczka i lecimy w nasze sekretne miejsce, gdzie odpalimy sobie 20 dumbumów 5G kontra 100 jajek. Dwa jajka muszę z domu tylko kobicie zakosić, żeby było równo do pełnej setki. A więc nie będziemy przeciągać, widzimy się po krótkim cięciu.
A więc, kochani, dotarliśmy do naszej słynnej miejscóweczki pod ścianę płaczu i bierzemy się teraz za wysadzenie. Użyjemy do tego celu mianowicie 20 dum bum 5G. Mam nadzieję, że powstanie masowa destrukcja, a tu są nasze jajecka, tu jest kamera slow-mo, a tutaj pozdrawiamy wszystkich z live'a. A więc kto ogląda live'a, tego oczywiście serdecznie pozdrawiamy, wbijajcie na Machony Live, a my bierzemy się teraz za układanie tych wszystkich jajecków. Ta, uciekaj tam. Albo wiesz co, Martynka, tam idź. Tam idź, dobra. Oto nasz kopczyk jajeczny ze 100 jajeczek. Tam jest slow-mo, tam jest live. A tu jest tłusty manipulacja. Ciłem. Nie! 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 Urwało! Martyna! Trzymaj. Trzymaj. Ja czuję, jak mi na łeb spada jajko. Działa. O ja pierdzielę! Jezu, jak mi się ręka trzęsie.
Jak zmiotło.
Jak mi się ręka trzęsie. Tu były jajeczka. Tu były jajeczka. Jezu. Jezu. Patrzcie, co tu się stało. Patrzcie. Patrzcie. Jak mi ręka chodzi. Patrzcie. To są jaja. To są jaja wszędzie. Cała. Patrzcie. To są jajka. Wszędzie jaja.
Ale wali.
Ale jajów. Ale jajów. Ja tam normalnie za tym murem stałem i w łeb dostawałem z kamieniami. Ja pierdzielę, ale implozja. Ja wam pokażę, ja tutaj siedziałem. Tu dosłownie siedziałem.
Oby ta baba nie przyleciała. Tu normalnie siedziałem i takie coś mi na łeb spadało. Stamtąd. Ja pierdzielę. To się nazywa mega impreza. Chyba będzie trzeba cel zrobić na nowy statyw. O nie! Nie! Statyw mi się zepsuł. Więc życzę wszystkim smacznego jajeczka, mokrego dynguska i wesołego aleluja. Ja się z wami żegnam. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie tą łapę dla tego biednego statywu. Kochany, 3 lata ze mną wytrzymałeś. 3 lata. I taki los cię spotkał. Taki los. Nawet na kamerze jest tutaj kurczak. Więc raczej jajeczko. Więc ja się z wami żegnam. Jeśli wam się odcinek spodobał, tak naprawdę zostawcie łapę w górę. Jeszcze raz życzę wam smacznego jajeczka, mokrego dyngusa, wesołego aleluja i po prostu wesołych tych świąt, żebyście w gronie rodziny dobrze je spędzili. Ja się z wami żegnam. Jeśli wam się odcinek spodobał, pamiętajcie, łapa w górę. Wszystkie ważne informacje znajdziecie w opisie. Jeśli chcecie kupić dobrą pirotechnikę, wbijajcie do naszego sklepu pirohit.pl, wbijajcie na nasze forum elitamachonego.pl, nawet już działa czat. Oraz wbijajcie na naszą grupę Elita Machonego na Facebooku. Więc trzymajcie się ciepło, a jeszcze jak macie jakieś pytania, sprawy biznesowe, piszcie na Machony Team, to jest mój fanpage. Trzymajcie się ciepło i na razie.